Dzisiaj w Dziejach Apostolskich słyszymy o tym, że apostołowie Paweł i towarzysze zakończyli swoją misję i wrócili do Antiochii. I słowa, które tam zostały wypowiedziane, są bardzo ważne. Wykonali dzieło, do którego zostali przeznaczeni. Otóż święty Paweł i Barnaba i towarzysze oczekiwali w Antiochii przed rozpoczęciem tej wielkiej misji na to, żeby Pan Bóg ich posłał. I kiedy ich posłał, to również dostali taką rękojmię tego, że ta misja zostanie dobrze wypełniona. Myślę, że każdy z nas, gdybyśmy potrafili być bardziej cierpliwi wobec Pana Boga i bardziej na modlitwie pytali się, co mamy robić, wtedy nie podejmowalibyśmy jakichś szalonych decyzji, decyzji, których konsekwencje potem przeżywamy przez całe nasze życie. Otóż Pan Bóg nas przeznaczył, dał nam powołanie i dlatego dobrze jest Go pytać: Panie Boże, jak mamy zmienić kurs naszego funkcjonowania, w jaki sposób mamy iść za Tobą i w jaki sposób mamy być wierni Twojemu przesłaniu, ponieważ wtedy mamy taką gwarancję, że to, do czego nas przeznaczyłeś, będzie dokonane, będzie spełnione, bo będzie zaopatrzone w Twoją łaskę, w Twojego ducha, który będzie szedł z nami i który będzie ciągle nas popierał.